Jeśli interesuje Cię tylko informacja o spalonym muzeum, to kliknij w ikonkę minuty, która, która Ci się wyświetla. Natomiast wtedy pominiesz część, w której mówimy o ubezpieczeniach. Dzień dobry. Po ostatnim filmie dotyczącym możliwości ubezpieczenia autokasko zabytkowego motocykla troszeczkę się zmieniło. Po pierwsze, dostaliśmy bardzo dużo informacji od Was i dzięki temu okazuje się, że temat nie był zamknięty. Zostały nam dwa towarzystwa, które prawdopodobnie mają, mają ofertę dla weteranów. Za chwilę tam zadzwonimy. To jest Warta i Compensa. Natomiast odnośnie tego, jak wygląda sytuacja ubezpieczeń za naszymi granicami, porozmawiamy po tych telefonach. Dzwonimy do Warty. To jest lokalny agent, bo tak sugerują na stronie głównej i zaraz będziemy więcej wiedzieć.
Wybrany numer jest niedostępny. The chosen number is unavailable. Wybrany numer jest niedostępny.
Niedostępny w ogóle, czy chwilowo?
Nie mam pojęcia.
The chosen number is unavailable.
Unavailable.
Tak, słucham?
Dzień dobry pani, moje nazwisko Erwin Gorczyca. Znalazłem pani numer na stronie głównej Warty i chciałbym się dowiedzieć, czy wasze towarzystwo jest w stanie ubezpieczyć mi zabytkowy motocykl w ramach autokasko.
To tak e, u, e, od razu powiem, że kasko jest drogo, drogim ubezpieczeniem.
Mhm, ale to skoro pani...
Nie jest tanie.
Mhm. Rozumiem, ale skoro pani tak mówi, to znaczy, że ma pani jakieś już doświadczenie w tym względzie. Że już pani robiła wyceny.
Tak. Ja ogólnie jestem pracownikiem Warty od lat dwudziestu ponad i powiem panu, że ile razy nie liczę kasko, to ciężko, żeby ktoś kupił.
Aha, no tak.
I to nie, że ja, ja jak najbardziej ja zachęcam i zapraszam, tylko nie jest tanie.
Mhm, mhm.
W ogóle kasko na motor jest drogie.
No tak, a, ale...
W każdej jednej firmie będzie drogo, ale przeliczyć możemy. Może to, wie pan, dla jednego drogo to nie to samo, co dla drugiego drogo, także, także to jest y, pojęcie względne, prawda?
No tak, no tak, bo wie pani... Oczy, oczywiście, natomiast y, rzecz jest w tym, że mało firm w ogóle oferuje ubezpieczenie autokasko dla motocykli zabytkowych. No w ogóle dla motocykli nie wszyscy chcą to robić.
Mhm, wiem.
Natomiast, natomiast ja już sprawdziłem, jaka jest oferta P Z U i odrzuciła mnie, odrzuciła mnie zdecydowanie.
Mhm. Mhm.
Wysokość opłaty.
I, i może, no mówię, nie, nie ten, nie dyskredytuję zupełnie, bo też nie, nie powinnam tak mówić, ale ogólnie jest, jest to, to, ten rodzaj ubezpieczenia jest drogim.
Ale ja wiem, to oczywiście żadna tajemnica. Natomiast proszę mi powiedzieć, czy jest jakiś, yy, nazwijmy to schemat obliczenia wysokości składki autokasko w zależności od wartości motocykla? Ja wiem, że decydują różne elementy, mój wiek.
Nie, ja wie pan co, nie, nie strzelę tak panu, ja po prostu jak nie wprowadzę, to panu nie powiem tego. Nie ma w ogóle, bo dużo znaczenia ma pan, czy jako klient będzie miał duże znaczenie.
Wiem, wiem. Yy,
Jak wartość pojazdu, rok produkcji, wszystko.
tak, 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 tak. Czyli, yy, z...
Ale ogólnie rzecz biorąc, powiem panu szczerze, a klientów mam sporo, nie, nie sprzedaję w roku ani jednego.
<laughs> czyli prawdopodobnie nie sprzedała pani nigdy.
Mhm.
To ja wiem, wie pani.
Jest to takim standardem, że jest to po prostu drogie.
Tak, ja w, kiedy sprawdziłem w P Z U, to motocykl o wartości sto trzydzieści tysięcy złotych, bo tak mniej więcej go oceniam. To jest Harley, Harley z czterdziestego roku.
No.
Składka roczna wynosiłaby dwadzieścia dziewięć tysięcy, więc oczywiście
No i, i u nas przypuszczam, że będzie podobnie.
no to już jest jakaś informacja. A proszę mi jeszcze powiedzieć, bo y, macie szeroki pakiet y, usług ubezpieczeniowych. Czy, czy w ogóle jest możliwe ubezpieczenie, bo oprócz tego motocykla mam inne, które są jeszcze bez dokumentów, to są kolekcjonerskie egzemplarze składane, budowane wie, wiele lat.
Mhm.
Czy jest możliwość ubezpieczenia tego mienia w jakiś sposób dowolny, albo osobno każdy, albo w jakimś pakiecie z nieruchomością, no nie wiem, po prostu niech mi pani powie, skoro ma pani...
Autokasko? Autokasko?
No nie, w tym momencie już byśmy nie mówili chyba o autokasko, bo te motocykle nie jeżdżą, tylko o jakimś ubezpieczeniu.
No. Aha. Nie, nie. W ogóle wszystkie pojazdy, które ogólnie rzecz biorąc podlegają rejestracji, tylko kasko możemy zrobić.
Mhm.
Nie możemy zrobić jako mienia na przykład w domu y, ruchomego.
Okej. A, a, rozumiem. A jakby miał amforę antyczną grecką z pierwszego wieku przed naszą erą, czy to by się dało zrobić, czy nie wtedy?
Co by pan miał?
No obojętnie, jakiś antyczny przedmiot bardzo cenny. Czy to by się dało zrobić?
Znaczy wie pan co, jeżeli, jeżeli jest to ruchomość domowa na przykład, jest to jakiś obraz na przykład, no to firma by pewnie indywidualnie podeszła, dlatego że mamy możliwość ubezpieczenia ruchomości specjalnych i tam mogą być i, i różnego rodzaju antyki, różnego sprzęty, ale to jest kwestia no, oferty specjalnej zrobionej, musimy pewne dokumenty wymagamy wtedy odnośnie takiego mienia, pewne zabezpieczenia, także to prędzej coś można zrobić, no.
Mhm. Mhm. O, o właśnie. Aha. Mhm. Jasne. Jasne, ale wtedy y, niemożliwe by, żeby to był motocykl na przykład. Nie dałoby się podciągnąć w ten zakres.
Nie, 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 nie.
Dobrze, dobra, nie męczę pani dłużej, dziękuję, dość dużo mi pani powiedziała i y, dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Bardzo proszę. Proszę, do widzenia.
Sami słyszeliście, że to jest podobna trochę oferta do oferty P Z U i jednocześnie to, co sugerowano mi po yy, ostatnim filmie, że podeszliśmy od tyłu strony do tematu i że należy to ubezpieczyć w ramach wyposażenia nieruchomości, że <laughs> też warta jest wyjątkowo elastyczna. No, że też jest niemożliwe. Dobra. Dzwonimy dalej. Została nam jeszcze jedna firma i tutaj prawdopodobnie będziemy pozytywnie zaskoczeni, bo nie bez powodu tam dzwonię. Kompensa.
Halo?
Dzień dobry, moje nazwisko Erwin Gorczyca. Dzwonię do pani, bo pani jest agentem Kompensy, prawda?
Tak.
No i mam pytanie. Proszę mi powiedzieć, czy to towarzystwo ubezpieczeniowe ma ofertę, chodzi mi o autokasko dla zabytkowego motocykla.
Yy, Oj, to nie wiem, musiałabym się zorientować, bo od niedawna są jakieś ubezpieczenia z y, motocykli, ale czy w przypadku autokasko?
Mhm.
Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie spotkałam się z tym.
Mhm. Mhm. No bo wie pani tak, na pewno Kompensa poszła właścicielom zabytków na rękę, kiedy P Z U wycofało się z, ze zniżki siedemdziesięcioprocentowej dla członków klubów P Z motowskich. To Kompensa się tutaj podjęła ubezpieczenia o siedemdziesiąt procent niżej, ale w zakresie O C. Natomiast, także to wychodzą niewielkie sumy. Natomiast chciałbym się dowiedzieć właśnie, czy macie możliwość ubezpieczenia zabytkowego motocykla w szerokim zakresie, czyli autokasko.
Y, Wie pan co, no spróbuję się może zorientować, bo dzisiaj będę tam u nas w biurze, to coś może popytam, czy ktoś coś, coś słyszał, sprawdzimy ewentualnie, bo to taki no nietypowy <laughs> przypadek.
Mhm. Aha, nietypowy, czyli na naszym terenie nie zdarzyło się, albo, albo...
No raczej no nie, nikt nie pytał, nie było zainteresowania. A ile to y, lat ma y, zabytk- ten zabytkowy motocykl?
Mhm. osiemdziesiąt.
Ile?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. O no to dosyć sporo.
To
To taki nietypowy. Ja spróbuję się rozeznać w temacie.
dobrze, mam jeszcze...
Gdyby coś, to oddzwonię na ten numer.
Mhm. Bardzo, bardzo proszę, będę czekał. Natomiast interesuje mnie jeszcze jedna rzecz. Jak będzie pani się dowiadywać, jakie są możliwości, to mam drugie pytanie, podobne. Chodzi o to, że mam tych motocykli dużo więcej i nie wszystkie są zarejestrowane. Ten, o który pytałem, jest motocyklem zarejestrowanym z tablicą, z dokumentami. Natomiast mam motocykle, które dopiero są budowane, tak to nazwijmy w cudzysłowie. To są historyczne pojazdy, które ja jako tam powiedzmy amator restauruję.
Mhm.
I niektóre mają blisko sto lat. Nie wiem, czy będą jeździć.
Mhm.
Prawdopodobnie tak, nie wiem kiedy, ale stanowią pewną wartość samo, same w sobie, nawet nie będąc kompletne jeżdżące. I pytanie moje jest takie, czy W waszym towarzystwie da się ubezpieczyć taki motocykl w dowolny sposób, czyli jako antyk, jako część nieruchomości, czy jako dowolny sposób.
Jako jakieś właśnie, nie wiem, zbiory kolekcjonerskie ewentualnie coś takiego.
Tak, tylko nieformalne, bo ja nie mam ani muzeum, ani kolekcji zarejestrowanej.
Mhm. Wiem, wiem, wiem.
To jest po prostu mój garaż.
Spróbuję, spróbuję się zorientować w temacie.
Mhm. Dobrze, bo trochę, trochę szczerze mówiąc, trochę liczę na kompensę, dlatego że ja już się wcześniej dowiadywałem, obdzwoniłem mnóstwo towarzystw ubezpieczeniowych, z wieloma ludźmi rozmawiałem i wydaje się, że wy jesteście jedynym towarzystwem w Polsce, które daje jakąkolwiek szansę, że to można zrealizować, bo w towarzystwach, które w ogóle się podejmują ubezpieczenia, yy, składka jest absurdalnie wysoka.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo to no nietypowe.
Absurdalnie wysoka.
Mhm.
Po prostu to jest jedna trzecia, jedna czwarta wartości motocykla, więc no, wie pani, nie, nie, nie do zaakceptowania. Dobra, nie męczę, w takim razie czekam na...
Dobrze, spróbuję się coś zorientować. Gdyby mi się coś udało, to y, albo es em esem wyślę, że coś, coś, coś wiem, albo zadzwonię, oddzwonię.
Super. Dobrze, bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Proszę, dziękuję, do widzenia.
Do usłyszenia.
Do widzenia.
Czyli jak widzicie, w naszym co najmniej powiecie, a może i szerzej, prawdopodobnie nikt do tej pory nie realizował takiego zlecenia, a przynajmniej nie u tej pani agent. No i u agentki powinienem powiedzieć. No i cóż, jak gdyby znowu sprawa zawieszona. Odpowiedź, jaką tej pani dostanę, umieszczę prawdopodobnie w komentarzu, bo teraz nie chcemy czekać, ona może zadzwoni za dzień, może za dwa. Agent, z którym rozmawiałem z jednej z wcześniejszych firm dwa czy trzy dni temu, no jak na razie nie zadzwonił do mnie, więc tutaj być może będzie podobnie i nie chciałbym czekać tyle dni. Kujmy to żelazo, póki gorące, realizujmy zdobywanie informacji do końca, żebyśmy wszyscy wiedzieli, jak to wygląda w Polsce. No dobrze, przejdźmy. Dlaczego dzwoniłem do Kompensy i do Warty? Dlatego, że od Was, dziękuję wszystkim koledzy, którzy, którzy się do mnie odezwali, Wiesław, Robert, Maciej, Adam, może nie wszystkie imiona wy, wymieniłem, koledzy, którzy napisali, w jaki sposób wygląda to za granicą. I między innymi od Was dowiedziałem się, że Warta jednak ma ofertę, słyszeliście przed chwilą, prawdopodobnie równie nieatrakcyjną, równie nieatrakcyjną jak P Z U i że Kompensa ma ofertę bardziej realną na ubezpieczenie zabytkowych motocykli. Na potwierdzenie tego powiem, że jeden z kolegów przysłał mi skan polisy, ubezpieczył Harley'a W L A z czterdziestego drugiego roku oczywiście, wartego według wyceny rzeczoznawcy siedemdziesiąt tysięcy złotych. Ubezpieczył go w pakiecie Autokasko i składka wyniosła dwa tysiące osiemset złotych rocznie, czyli Spróbujmy to yy, porównać do mojej próby ubezpieczenia Harley'a U L z czterdziestego roku, wartego, zaokrąglijmy, dwukrotnie więcej, czyli prawdopodobnie zapłaciłbym dwukrotnie więcej albo może coś takiego, jak ten kolega ubezpieczający W L K, czyli między pięć a sześć tysięcy złotych, bo jak wiadomo wszystkie parametry obliczeniowe wynikają z wieku, historii ubezpieczeniowej, z wieku właściciela motocykla i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo dużo czynników decyduje i różnice mogą być spore. W każdym razie yy, złapaliśmy jak gdyby zupełnie inny poziom wyceny. Już motocykl nie jest, ubezpieczenie nie jest w wysokości, mówię o opłacie ubezpieczenia, nie jest w wysokości jednej czwartej wartości motocykla, tylko powiedzmy około pięć procent. Dobrze policzyłem? Chyba mniej więcej. Czyli nie dwadzieścia pięć procent czy dwadzieścia procent, a yy, pięć procent. I to już jest suma, która wydaje się być do zastanowienia. Teraz jak to wygląda za granicą? Z informacji od kolegów, które dostałem, yy, można wyciągnąć jeden ogólny wniosek, że wszędzie, albo przynajmniej mówię o źródłach, które do mnie dotarły, ubezpieczenie motocykla zabytkowego autokasko jest bezproblemowe. I składka wyliczona jest na poziomie, bardzo uogólniamy, ale chodzi o to, żebyście wiedzieli, jaka jest różnica w tym, co oferują nam krajowe towarzystwa ubezpieczeniowe, aczkolwiek wiele z nich to są te same towarzystwa, które funkcjonują za granicą. Jest to obce towarzystwo, tylko ym, posiadające siedziby agendy u nas. Więc wartość ubezpieczenia, składki ubezpieczeniowej to jest od jednego średnio do dwóch, licząc wychodziło mi, że czasami prawie do trzech procent wartości motocykla. Czyli jeśli mój Harley U L zostałby wyceniony przez rzeczoznawcę na sto trzydzieści tysięcy, takie zrobiliśmy założenie, to zapłaciłbym pełen pakiet ubezpieczeniowy w granicach między tysiąc trzysta a trzy i pół tysiąca złotych czy cztery tysiące złotych. Biorąc, analizując jak gdyby te widełki, w których udało nam się coś, cokolwiek określić. No, wobec dwudziestu dziewięciu tysięcy to jest, to jest duża różnica. I teraz Ja tam się zastanawiałem, bo poznałem kiedyś panią Karol Nasz, która początkowała w latach, to był koniec lat osiemdziesiątych, początkowała w, ale już była znana w branży ubezpieczeniowej. Jeździła na imprezy motocyklowe, na których bywałem. Okazuje się, że działa dalej. Fantastycznie. Zajrzałem, koledzy potwierdziliście, że firma działa. Zajrzałem na jej stronę. Niesamowicie rozwinięta w tej chwili. Ubezpiecza wszystkie pojazdy w różnych dziwnych grupach, łącznie z motocyklami wyścigowymi, z samochodami terenowymi, specjalnymi, customami. No w ogóle pakiet niesamowity. Widać, że, że firma i chyba, o ile pamiętam informacje, to tam jakieś dziesiątki czy setki tysięcy są motocykli ubezpieczone u niej. Gratuluję sukcesu. Fajnie było, jakby się jakaś Karol Nasz pojawiła w Polsce i, i zrobiła tutaj porządek. No to dziękuję. O ubezpieczeniach, o ubezpieczeniach na razie tyle. Wszystkie informacje, które uda mi się jeszcze zdobyć i do mnie spłyną z Warty, czy z Kompensy, czy to, co, na które czekamy już od paru dni, postaram się umieścić w komentarzach. Nie witam się, bo przed chwilą to zrobiłem, chociaż Wawrzyniec klasnął i się czuję, jakbyśmy od nowa coś kręcili. Ten suplement, nazwijmy to, o ubezpieczeniach. Fajnie by było, jeżeli ktoś na niego trafił, to żeby obejrzał sobie nasz wcześniejszy odcinek Zapachu Garażu, bo inaczej nie zrozumie, o czym mówimy. Tak mi się wydaje, że to będzie pełniejsza, pełniejsza informacja. I druga rzecz, bardzo dużo komentarzy, informacji poszło na naszej facebookowej grupie Zapach Garażu. Tam też zapraszam, jeżeli ktoś chciałby się zorientować, jak ten temat, jak ten temat wygląda, bo pewne informacje tam zamieszczamy. Przechodzę do tego, który, do tego tematu, który miał być dominujący w dzisiejszym filmiku. Ostatnio kręcimy strasznie intensywnie, bo w tym tygodniu oprócz dzisiejszego pojawił się już jeden film o tych ubezpieczeniach, ale chciałem teraz powiedzieć o czymś, co się pośrednio wiąże z yy, tematem ubezpieczeń, no mianowicie o tym tragicznym pożarze w Hochgurgl w Alpach Otztalskich w Austrii, o pożarze, który zniszczył muzeum motocyklowe znajdujące się przy stacji narciarskiej. Domyślam się, że właściciele muzeum są właścicielami stacji narciarskiej, dlatego taka lokalizacja, ale to są moje domysły, nie wnikałem głęboko w temat. Ogień podobno wystartował gdzieś z budynku kasy biletowej i rozprzestrzenił się na pozostałe części budynku. Natomiast tragiczna, tragiczna rzecz, ale spłonęło. Tam było eksponowanych dwieście trzydzieści bodajże motocykli. Nigdzie na zdjęciach, nie byłem tam, więc nie wiem też, ale nigdzie na zdjęciach nie widziałem mm, jakichś magazynów, warsztatów czy hal, hal takich y, asystujących, gdzie powiedzmy mm, byłyby jeszcze więc jakieś tam motocykle. Wydaje się, że wszystko się spaliło według zdjęć, tylko dostałem informację, zresztą to można było też wypatrzeć, że ocalała jedynie kolekcja motocykli Indian, łącznie z najstarszym tak zwanym Camelback, nie wiem, dziewięćset ósmy rok albo coś takiego. No chyba potwierdziła się po raz kolejny yy, prawda, że Old Indians never die. Yy, może mój przypadek jest tutaj bardzo skromny i malutki, ale kiedy mój, u mnie pożar zniszczył wszystko, Indiany też ocalały. Były w innym garażu, jeżdżące i przeżyły. Natomiast dlaczego o tym mówię? Jest to tragiczne oczywiście wydarzenie dla całego motocyklowego świata, nie tylko, bo rozmawiając z ludźmi niezwiązanymi z motocyklami, słyszę, słyszę te informacje. Ona krąży bardzo intensywnie po Polsce. Tradycji stało się zadość. I dlaczego o tym mówię? Wczoraj przeczytałem, że właściciele stwierdzili, że kolekcja nie będzie odbudowana. Trochę mnie to zdziwiło, zaskoczyło, bo nie bardzo rozumiem, ale no ale taka decyzja. Wcześniej, zaraz po pożarze, dzwoniłem, pisałem do znajomego Austriaka, który organizuje rajdy Indiana, w których miałem przyjemność dwukrotnie uczestniczyć, i pytałem się go, ale to też za, jak gdyby przedłużając pytanie od was, od naszych widzów, czy będzie organizowana jakaś zbiórka. Szybko dostałem odpowiedź, że nie będzie zbiórki na ratowanie kolekcji, na odbudowanie, bo po pierwsze rodzina właścicieli jest bardzo zamożna, po drugie kolekcja była bardzo wysoko ubezpieczona i nie powinno być tutaj problemu z odzyskaniem pieniędzy z, z, za spalone motocykle. No i teraz tak, dlaczego zdziwiło mnie, że kolekcja nie będzie odbudowana? Ktoś powie, no oczywiście, wszystko w, w zgliszczach, motocykle spalone, zawaliła się na nie konstrukcja budynku. Tak, ale chciałbym wam opowiedzieć inną historię. Myślę, że analogiczną, ale która zupełnie inaczej jednak wyglądała. W dwa tysiące trzecim roku spaliło się, na szczęście niedoszczętnie, ale chyba w sześćdziesięciu procentach, Narodowe Muzeum Motocykli w Birmingham w Anglii. Muzeum, w muzeum zawierało się około no, blisko tysiąc motocykli, z czego chyba sześćset, jak pamiętam, byłem tam kilkukrotnie, chyba około sześciuset było na ekspozycji, reszta była w magazynach i w warsztatach, które te motocykle przygotowywały czy zajmowały się nimi. Dlaczego powstał pożar, nie wiem. Teraz w tym przypadku w austriackim też nie wiem, natomiast to nie jest istotne. Istotne jest, że pożar wybuchł siedemnastego września dwa tysiące trzeciego roku i piętnaście miesięcy później, piętnaście miesięcy później wszystkie motocykle, budynek, dach, ściany były na swoim miejscu. To jest coś, co się wydaje nieprawdopodobne. Spłonęły prototypowe, najpiękniejsze, najwspanialsze motocykle produkcji angielskiej. Jest to Muzeum Narodowe. Motocykli z innych krajów tam w ogóle nie ma. Spłonęły Brough Superiory, spłonęły wyścigowe A J S-y, spłonęły prototypy, spłonęły Vincenty, spłonęły Heskety. Wszystko najlepsze, co możecie sobie wyobrazić. Motocykle niekiedy z historią wyścigów, z historią ludzi, którzy na nich jeździli. No i teraz co się stało? Mobilizacja społeczności motocyklowej angielskiej, myślę, że nie tylko społeczności motocyklowej, ale w ogóle społeczeństwa angielskiego. Mobilizacja była tak niesamowita, że na adres Roya Richardsa, właściciela i organizatora muzeum, spływały części, literatura, zdjęcia, pieniądze. Po piętnastu miesiącach wszystko wróciło na swoje miejsce. Ja nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Nie wiem, jak to się stało, ile osób pracowało przy tych motocyklach. Przypuszczam, że było też wsparcie w postaci rąk mechaników, którzy zdecydowali się wziąć na siebie odbudowę poszczególnych sztuk. Inaczej tego sobie nie wyobrażam. Byłem tam po pożarze, byłem tam przed pożarem i nie zauważyłem różnicy. Nieprawdopodobne. Ale czy, mm, dlaczego w Austrii nie podejmą decyzji o odbudowie? Nie wiem, może to jest tylko informacja niesprawdzona, że muzeum nie będzie odbudowane. Tak dzisiaj czytałem, czy wczoraj. Natomiast y, jeszcze może próbując znaleźć odpowiedź na to pytanie. Kiedyś y, brałem udział jako obserwator w rajdzie Pioneer Run. To jest rajd organizowany y, z Londynu do Brighton na trasie pierwszej historycznej, gdzie miał miejsce pierwszy rajd samochodowo-motocyklowy w historii w ogóle motoryzacji. I na tej trasie jeżdżą, jeżdżą co roku motocykle wyprodukowane do pierwszej wojny światowej. W Anglii to się nazywa weteran. U nas nazwą weteran obejmuje się wszystko, co ma więcej, nie wiem, niż dwadzieścia pięć lat, ale to jest konkretna nazwa. Weteran to są motocykle do pierwszej, do pierwszej wojny. Wystartowało ich ponad trzysta, ale nie o tym chcę mówić. Chcę powiedzieć o społeczności angielskiej. Jadąc Te niecałe chyba sto kilometrów, czy około stu kilometrów z Londynu do Brighton. Po drodze, yy, impreza była w marcu, ale było dość ciepło. Po drodze przejeżdża się yy, przez gęsto zaludnione tereny, budynki, domy mieszkalne. Przed każdym z nich stały krzesła, leżaki, ludzie wypatrywali tych motocykli, każdy motocykl startował indywidualnie. Ta dzielnica Londynu to jest chyba, nazywa się Epsom Down, czy jakoś tak. Zresztą inteligentnie organizator ustawił je na górce, więc każdy, a były też dziewiętnastowieczne trójkołowce, gdzie, gdzie start z pasażerem nie jest wcale łatwy, więc z górki, ta górka im ułatwiała, ułatwiała sprawę. I wzdłuż trasy rajdu były ustawione stoliki, krzesła, leżaki, kawa, herbata, napoje chłodzące dla kibiców, dla obserwatorów. Przed każdym domem stał motocykl. Wszyscy ludzie, którzy się w jakiś sposób uosabiają z, tą, z tym zjawiskiem, z motocyklami, wyprowadzali swoje motocykle przed bramę, przy ulicy, żeby stały przy ulicy, żeby widać było, że oni też są motocyklistami. Przed niektórymi domami stał jeden motocykl, przed niektórymi dwa, przed niektórymi dwadzieścia albo więcej. I bardzo mało było domów, gdzie nie było żadnego motocykla. I to jest właśnie społeczeństwo angielskie, myślę, że najbardziej dojrzałe, jeśli chodzi o, o tradycję motocyklową. Jeszcze jedna rzecz. Są, mamy w Polsce wiele forów, są fora motocyklowe, gdzie różne osoby mają prawo wypowiadać się, oglądać. Słuchajcie, załamałem się, kiedy przeczytałem na którymś z nich, na szczęście nie naszym, zapachu garażu. Załamałem się, kiedy przeczytałem czyjeś, czyjeś domysły, a właściwie przekazane z dużą pewnością siebie, że właściciele podłożyli ogień po to, żeby wydusić z ubezpieczenia jak najwięcej, jak największe pieniądze. Słuchajcie, załamka. Podłożyć ogień to można budę, można podłożyć pod budę z klapkami Kubota, jak komuś zostało siedemdziesiąt tysięcy po sezonie i nie wie, co z nimi zrobić, szuka nagle kasy i będzie próbował wydusić z ubezpieczenia, ale nie z zabytkowych motocykli, gdzie płonie Megola, gdzie płonie Munch, gdzie płoną Brough Superiory, gdzie płoną wyścigowe włoskie motocykle. Każdy z tych motocykli, każdy wystawiony na aukcji, na przykład w Los Angeles, yy, zawsze, nie wiem, czy w tym roku się odbyła, czy odbędzie, zawsze gdzieś tam pod koniec zimy, osiągnąłby cenę przewyższającą jego wartość. Bogatych kolekcjonerów, ludzi, inwestorów naprawdę nie brak. Każdy zaprasi, zapłaciłby trzy razy tyle, co zaproponuje ubezpieczenie. Nie wiem, jak można tak Idiotyczne wysu- wys- wysuwać przypuszczenia. Mało tego, są niemoralne, są nieetyczne wobec właścicieli. Nie wiem, czy widzieliście wywiad z nimi, z braćmi, którzy są właścicielami tej kolekcji. No jeden był w stanie się opanować, drugiemu głos się trząsł, gość prawie płakał, nie był w stanie się głosu wymówić. Tak, na pewno podłożył ogień pod swoje motocykle. No cóż, szkoda tylko, że to motocykliści wysuwają tak idiotyczne, idiotyczne przypuszczenia. Dobra, nasz przekaz nie powinien być negatywny, ale to są sytuacje, to są momenty, kiedy mi się ulewa. Po prostu, kiedy widzę, jak, jak ciężko czasami najprostsze rzeczy zrozumieć. Mam nadzieję, że to muzeum jednak zostanie odbudowane. Znowu wyszedł z tego strasznie długi film. Aha, przepraszam Klapki Kubota za to, co powiedziałem przed chwilą. Czyli co? W piątek wieczorem pojawi się następny. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.